Cześć widzowie, witajcie na kanale Golden Freddy X Bonnie. Ostatnim razem, gdy Bonnie grał w tą grę, nie zrobił yy, P jeden siedem, ale zapomnieliśmy jeszcze o Berzatach trzy, dlatego ja to robię dzisiaj. Lecimy. Miałem z tym wielkie problemy, jak przechodziłem to sam. Już się zaczyna. Będzie bardzo często przychodził Nightmare, żeby sprawdzić tutaj Freddy'ego.
Please deposit five. Thank you for depositing five coins.
Mam farta, że miałem te pięć coinów. <clears throat> Temperatura musi spaść, za chwilę będzie pierwsza. Znowu muszę sprawdzić to ja, dobra. Molten mówi papa. Plus jeden procent. O Jezu, resecik, zapomniałem o tym. Freddy, pa. No i dobra, to Freddy. Nie zdążyłem nic zrobić, było za duże zamieszanie. Ale dobra, lecimy jeszcze raz. Teraz już pamiętam, że jeszcze ten pan tutaj jest. On się nie zatrzymuje. Ty no, chłop się ewidentnie nie zatrzymuje. Resecik, dobra. Temperatura. Duct, on cały czas trzyma się tego wenta. Y, toj. Dobra, stoi w miejscu. Nara, Molten. Nara. Dobra. <clears throat> Temperatura już spadła. Sprawdzę to ja. Dobra. E, resecik. Dobra. Jest pierwsza i siedemdziesiąt procent baterii. To dobrze jak na taki poziom trudności. Freddy. Dobra.
Sprawdzę tak. Dobra, poszedł już do złego. Jezus Maria, ile tu tych Frediaków. Za chwilę Freddy przyjdzie, już jest. Dobra, pa. Stoi. Nadal tu stoi. Jak na razie wszystko jest dobrze, tylko boję się tego typa w dakcie. Nara, Molten. Najgorsze jest to, jak czegoś nie usłyszę.
Thank you for depositing five coins.
Nie łapię tej papugi. Eee... Dobra, Freddy. Nie, dobra, będzie się teraz trzymał tamtego miejsca. Jest dobrze. Dwa na raz przyszły.
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
A że Freddy jeszcze nie przyszedł, to dobra, już jest. O, zapomniałem otworzyć drzwi. Bardzo szybko mi bateria zeszła. Dobra, mogę odpalić. Nie music box, power generator. Happy? Temperatura? Dobra. Dobra, noise mam już duży. Wyłączę sobie ten power. No. Won! Dobra. sto procent dead. Niby mam piątą, ale to jest sto procent dead.
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Masz. I dobra, i to jest koniec. Ej, chyba zdążę, bo dziesięć sekund zostało. Proszę, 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 proszę. pięć sekund, siedem. Jedna sekunda. Jest! Udało się. <clears throat> Ma dzisiaj dobry humor, więc możemy chyba zrobić też te Pay Attention jeden. Jesteśmy coraz bliżej tam, gdzie ja zaszedłem. E, muszę sobie trochę przypomnieć animatroniki, które, które tutaj są. Mm. O, na tego muszę uważać, wiem od Bonniego. Marionetka jest. Dobra, ja już chyba wiem, jak to zrobić. Zatrzymamy. Sprawdzę, o której ma ten showtime. Pierwszej, dobra. Pierwsza jest chyba czterdzieści pięć.
Today is all about me, me, me.
Oj, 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 dobra. Już tutaj teraz muszę się patrzeć.
Uh-oh, how unfortunate.
Didi?
Uh-oh, how unfortunate.
Naprawdę? Didi?
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Ciekawe, kogo mi znowu dodała. Nie, Jezus Maria, jak było blisko.
I'm ready for my close-up.
Temperatura? Dobra. Zamknąłem drzwi, nie? No, dobra. Resecik muszę walnąć. Yy, Music boxa może nakręcę. Temperaturę już mogę sobie... Ten, dobra. Wszystko zapowiada się... Okej. Tylko muszę sobie przypomnieć, kiedy jest czwarta. Chyba dwa, dwie minuty czterdzieści pięć. Chyba. Dobra, temperatura znowu mi wzrosła. E, balon. Boy, dobra. Mamy już trzecią. Trzy minuty to chyba będzie czwarta. Tak. Temperaturę mogę zrobić sobie? Dobra.
Balloon Boy? No i weszedł mi, dobra. Za dziesięć sekund muszę się spojrzeć na Funtime'a.
Today is all about me, me, me.
Może w sumie już to zrobię. Dobra, piąta. Temperatura. Zwalaj, bo muszę zrobić reset, dobra. Byłem bardzo blisko. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. No, to by akurat był mój błąd. O, o trzeciej, więc mam farta. Mogę sobie siedzieć na razie tutaj tylko i nakręcać pozytywkę. A to wcześniej przyszedł. To dobrze. Temperatura.
Uh-oh, how unfortunate.
Lili znowu?
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Ciekawe, kogo mi dodała.
Today is all about me, me, me.
Pozytywka. Foxy o trzeciej, dobra. E, Music Box. Temperatura. Dobra.
Don't get distracted.
Prawie bym nie trafił. A Chica? Dobra. O Szóstej, dobra, czyli mam luz. Temperatura? Dobra. Ile naraz?
There just isn't room in
Nie zaświeciłem na niego. No, to akurat nie mój błąd, a błąd gry. Dobra, ostatnia próba na dziś, bo za długi będzie ten film.
There just isn't.
<clears throat> Może jeszcze jedna. Jak ja mam zaświecić na, nie na niego? Aha, bo ja muszę się tak spojrzeć, dobra. E, showtime? Pierwsza, dobra. Nara. Temperatura. Jest Maria Funtime Foxy. O, ale było blisko. Wy też idźcie sobie. Jest ciężko. Ojej, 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 ojej. Dobra. A, bo jest minuta trzydzieści, dobra, pomyliło mi się z trzecią. Dobra, zmutowałem w ostatniej chwili. Dobra, dobra. Trzecia?
Say cheese!
Dobra. Temperatura. Znowu na ostatnich trzech sekundach zdążyłem. Wywalaj. Dobra.
Afton, ja o nim zapomniałem.
Don't get distracted.
Muszę nakręcać Music Boxa. Helpy, helpy, dobra. Dobra, mam czwartą, jest dobrze. Temperatura? Ale Chica jest bardziej aktywniejsza. Raczej z baterią mi się uda. Tylko żebym nie zro- zrobił jakiegoś głupiego ruchu. Ale było blisko. Temperatura. Dobra, pięć sekund, G G.
It seems you couldn't make it to my show, so I brought the show.
Co? Dobra, tak czy siak ja byłem Golden Freddy. Pa. Pa, pa.